Witajcie w HYPO na kanale, gdzie mówimy praktycznie o pompach. Dziś poruszymy życiowy temat. Mnie oszukasz, przyjaciela oszukasz, mamusię oszukasz, ale życia nie oszukasz. Zostań ze mną, aby dowiedzieć się, jak zostać królem życia, mój synu. Zapraszam. Dziś kilka słów o królach sedesów, to jest pompach sanitarnych, często określanych zakiblownikami. To małe, ale niezwykle przydatne urządzenia, odgrywające kluczową rolę w przepompowaniu ścieków w miejscach, w których tradycyjna kanalizacja staje się wyzwaniem. Zrozumienie ich działania i budowy może pomóc w lepszym wykorzystaniu tych urządzeń. Pompy sanitarne składają się z kilku istotnych elementów. Obudowa ze zbiornikiem, do którego spływają nieczystości, wejścia, wyjścia, silnik oraz sama pompa, nierzadko z dodatkowymi nożami rozdrabniającymi. Urządzenia te projektowane są, aby wypompować ścieki z miejsc, gdzie nie przewidziano grawitacyjnego odpływu do kanalizacji miejskiej lub szamba. Zazwyczaj posiadają jedno większe wejście do podłączenia toalety oraz mniejsze, które można wykorzystać do podłączenia odpływu z umywalki, wanny, prysznica czy pralki. Warto również wspomnieć, że nieużywane wejścia można zaślepić, co daje elastyczność w wyborze miejsc do podłączenia. Pompy sanitarne są dostępne zarówno w wersjach umożliwiających podłączenie toalety, jak i tych, które są przeznaczone do ścieków szarych, takich jak odpływ jedynie z prysznica czy umywalki. Pompy te oferują szereg zalet, które wręcz zachęcają do ich wyboru. Jedną z kluczowych korzyści jest niska cena urządzenia w porównaniu do ewentualnych kosztów przebudowy czy modernizacji kanalizacji. Ich montaż ze względu na kompaktową budowę nie wymaga dużo miejsca. Jest dość prosty i możliwy bez specjalistycznej wiedzy hydraulicznej, a to z kolei redukuje koszty związane z pracami adaptacyjnymi. To rozwiązanie jest znacznie bardziej oszczędne niż tradycyjna kanalizacja, która często wymaga kosztownych prac remontowych i adaptacyjnych w budynkach. Przejdźmy do minusów takiego rozwiązania, bo i takie istnieją. Należy pamiętać, że pompy sanitarne, szczególnie te wyposażone w rozdrabniacz, mogą czasem ulegać blokowaniu przez włókniste zanieczyszczenia, takie jak włosy czy folie. W takich przypadkach konieczne jest ręczne usunięcie zanieczyszczeń. Dodatkowo przy użytkowaniu pomp sanitarnych przy odpływach kuchennych istnieje ryzyko osadzania się złogów tłuszczowych w urządzeniu lub w przewodach, co wymaga regularnego czyszczenia. Aby uniknąć ewentualnych problemów, zwracajmy uwagę, co ląduje w muszli czy zlewie. Pompy sanitarne znalazły swoje zastosowanie w różnych miejscach i sytuacjach. Są one idealne do adaptacji pomieszczeń mieszkalnych. Mowa tu o suterenach, poddaszach czy nawet garażach. Zwłaszcza tam, gdzie tradycyjna kanalizacja jest trudna do zainstalowania. Mogą również być wykorzystane w budynkach przemysłowych, na budowach, gdy potrzeba zorganizować sanitariaty dla pracowników i tym podobne. To rozwiązanie jest równie przydatne w domkach letniskowych oraz ośrodkach wypoczynkowych czy restauracjach. Warto zwrócić uwagę, że odpływ może być wykorzystany przy niewielkiej średnicy rury, np. 32 mm. To super rozwiązanie. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Macie w domu jedną łazienkę. Każdego ranka są bitwy o to, kto zajmie pierwszy łazienkę. To pomyśl teraz, czy nie zbudować drugiej łazienki w innej części domu? Tak. Wykorzystując pompę sanitarną, taka modernizacja garderoby czy schowka jest możliwa. Za ułamek ceny doprowadzenia pełnej kanalizacji w to miejsce. Pomyśl o tym. Serdecznie zapraszam do HYPO, gdzie znajdziecie kilkanaście modeli pomp sanitarnych. Pomożemy dobrać odpowiedni model do Twoich potrzeb. Zapraszam. HYPO. Praktycznie o pompach.